Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo dzisiejsze to wyznaczył. Wyznaczył 72. Wiecie, co jakoś tak mnie to słowo zaciekawiło, ponieważ no, to jest taki moment bardzo ważny dla uczniów, nie tylko dla apostołów, ale no właśnie, grono uczniów, które było wokół Jezusa i apostołów, zostało posłane. I chciałem sięgnąć do oryginału, żeby zobaczyć. Jak to dosłownie brzmi, bo słowo wyznaczył, jest dość takie techniczne w języku polskim. Gdzieś tam intuicja mi podpowiadała na modlitwie, że to musiało się jakoś y, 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 dokonać no, w sposób bardziej y, y, poważny niż takie wyznaczanie ty, ty, ty i ty. Nie? Jezus stanęł, powiedział to: słuchaj, ty Franek, ty Wojtek, ty Joachimie, nie wiem, Józef i tak y, dalej. Y, idźcie, głoście. Nie. Słuchajcie, intuicja, widocznie z Ducha Świętego, pochodząca w czasie modlitwy, nie, nie, nie zwiodła, czy nie zawiodła. Słowo oryginalne można by tłumaczyć: słuchajcie, na e, dosłownie, proklamować wybór lub ogłosić spotkanie, audiencję u króla, lub też ym, wywyższyć kogoś, wywindować kogoś, nie? No i to zmienia całkowicie postać rzeczy, bo to nie jest wyznaczanie ty, ty, ty i ty, tylko to jest słuchajcie proklamowanie wyboru, czyli uroczyste ogłoszenie, że ktoś jest posłany. To jest ogłoszenie spotkania z królem, czyli tym, który wybiera do tej posługi, tak? Czy i, i w końcu wywyższenie coś wywyższenie w znaczeniu duchowym, tak? Że otrzymuje misję, że, że został proklamowany jego wybór i została ogłoszona misja. I to, co najlepsze, słuchajcie, zostawiam na koniec, to to, że w gronie 72 jest kto? No, my wszyscy ochrzczeni. Powszechne kapłaństwo, królewskie kapłaństwo. To nas Jezus zalicza teraz do 72. Ciebie, siostro, ciebie, bracie, którzy tego słuchacie, ja dzisiaj chcę proklamować wasz wybór, ogłosić wasze spotkanie z Królem, słuchajcie, i wasze wywyższenie dzięki otrzymaniu tej misji, aby iść w te miejsca, gdzie żyjecie, gdzie pracujecie, gdzie odpoczywacie i zanieść dobrą nowinę o Jezusie z Nazaretu. No to co, łapki w górę, słuchajcie, przekazujcie dalej, bo fajnie nam to zaczęło funkcjonować. No i przyjmijcie Boże Błogosławieństwo na tą misję. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia. Do zobaczenia jutro.